Hej, cześć! Witam Was, moi drodzy, serdecznie w tym jakże zimowym dniu, przynajmniej na czas nagrywania tego filmu, tak? Moi drodzy, moi drodzy, często, moi drodzy, natrafiałem na takie spostrzeżenie, że, że do czegoś mam prawo, tak? Że na przykład, że na przykład jak mam, ja mam oczywiście wolne w weekend, tak? Że na przykład natrafiłem na takie, też mi mówiono, że na przykład mam prawo napić się w piątek po pracy. Ten, że na przykład mam prawo, nie wiem, mieć dużo pieniędzy, że na przykład mam prawo, że na przykład mam prawo, że na przykład mam prawo mieć dziewczynę i, i tak, i tak, i tak dalej. Tak? Różne, różne tego typu słyszałem, moi drodzy, stwierdzenia. Tylko że też, też, um, tylko że nie mogę poddać się takiemu wrażeniu, że, że oczywiście to wszystko jest prawda, że, że mam prawo to robić, tak? To, to oczywiście. Ale często, często też odnoszę wrażenie, że ludzie, którzy de facto te rzeczy osiągają, którzy de facto, moi drodzy, już te rzeczy mają, nie biorą pod uwagę jednej ważnej rzeczy, że ludzie, którzy tego nie mają albo z jakiegoś powodu nie są w stanie, nie są w stanie danej rzeczy mieć lub osiągnąć, że, że mieć, że mieć prawo do tego, mieć, że mieć prawo, by coś osiągnąć, wcale, wcale nie definiuje to, że człowiek to osiągnie. Bo czasem jest tak, że człowiek fajnie, chce coś, chce coś w życiu osiągnąć, tak? Coś, coś dobrego, coś fajnego. Ale przepraszam was. Moi drodzy, ale de facto tak naprawdę nie zakłada się jednej możliwości. Tego, że żeby coś, żeby czasem coś osiągnąć, żeby czasem coś osiągnąć, to wtedy, moi drodzy, żeby coś osiągnąć, trzeba spełniać pewne wymagania i pewne warunki. I to jest coś, czego, czego nie rozumiem. Dlaczego ludzie, dlaczego ludzie zakładają tak, dlaczego ludzie zakładają, że yy, dlaczego ludzie zakładają, że żeby coś osiągnąć, to nie trzeba spełniać żadnych wymogów.
Nie rozumiem tego, dlatego że z mojej perspektywy, że jeśli chcę coś osiągnąć, tak, że jeśli chcę coś osiągnąć, nie wiem, że chcę być, nie wiem, chcę być mądrzejszy, mieć wyższe wykształcenie czy coś tego typu podobnego, to muszę spełniać wiel szereg, to muszę spełnić szereg wymagań. I to jest coś, moi drodzy, czego nie rozumiem. To jest oczywiście to z tym wykształceniem, tak? Z tym wykształceniem i inteligencją to jest oczywiście je, jeden z, jeden z przykładów, które, e, które mógłbym wymienić. Ale tak naprawdę nie rozumiem, dlaczego nie zakłada się, że owszem, chciałbym wiele rzeczy mieć, chciałbym wiele rzeczy w życiu osiągnąć, ale dlaczego nie zakłada się tego, że żeby to osiągnąć, nie trzeba absolutnie nic robić, tak? Że e, przynajmniej tak, e, tak, e, tak czasem jak rozmawiam z ludźmi, bo ja z wieloma ludźmi rozmawiam, odnoszę, to odnoszę wrażenie, tak jakby e, ich, ich w ogóle podejście w porównaniu, e, ich możliwość do, do osiągnięcia danej rzeczy w porównaniu do mnie, to się wydaje się od tak. I to pokazuje różnicę w możliwościach. To pokazuje różnicę w możliwościach. Bo jeśli, dajmy na to, moi drodzy, chcę zarabiać więcej pieniędzy, to, to co mogę zrobić? Mogę, e, bo to wtedy mogę, to wtedy mogę poszukać drugiej pracy. Albo, albo zmienić pracę na lepiej płatną, jeśli oczywiście miałbym taką możliwość i nic nie stoi na przeszkodzie, to wtedy tak. Nic nie stanęłoby na przeszkodzie, to wtedy tak. Ale moi drodzy, wiecie, yy, to jest oczywiście też jeden z przykładów. Mógłbym, mógłbym ich kilka też wymienić, tak? Bo tak człowiek z marszu yy, nie staje się milionerem. Człowiek z marszu, moi drodzy, yy, człowiek z marszu nie znajdzie dziewczyny. Czy żony, czy tak dalej. Tak z marszu, tak z marszu ni, ni, nic nie da się zrobić. Zawsze to postrzegałem takie dążenie do celu, jaki taki, taki, taki długotrwały proces. Chciałbym po prostu, żeby też ludzie mogli dostrzec to, że, że czasem, żeby coś osiągnąć, trzeba spełnić szereg wymagań. Ja wiem, za chwilę, e, za chwilę pewnie, za chwilę pewnie wyskoczy w komentarzach jakiś facet i powie, co, co, co ty chłopie gadasz, jakie wymagania?
No właśnie takie. No właśnie takie wymagania, tak? Bo zawsze jest tak, bo, bo, bo zawsze, to, to moi drodzy, to tak jak trochę, nie wiem, e, to tak jak, moi drodzy, w, w sferze zawodowej. Jeśli chcesz mieć wyższe stanowisko, to musisz, to musisz mieć wyższe wykształcenie. Przynajmniej, przynajmniej ta, tak to w moim odczuciu wygląda. I moi drodzy, powiem wam, że osiąganie czegokolwiek wcale nie jest, nie jest takie proste, bo trzeba, bo trzeba spełniać pewne wymagania, trzeba być na, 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 od, na wymaganym poziomie. I wcale tutaj teraz, że nie mówię o charakterze. Nie mówię teraz o charakterze i byciu w pełni sprytnym, chociaż też. Ale mówię też o, moi drodzy, takich rzeczach jak wykształcenie, umiejętności, moi drodzy, jak to się nazywa, e, umiejętności adaptacyjne, bo jeśli e, z niższego szczeblu przechodzisz na ten wyższy, to wtedy, to wtedy musisz umieć e, adaptować swoje umiejętności do danej sytuacji. Tutaj od razu kłania się ewolucja, tak. I moi drodzy, chciałbym, żeby ludzie też dostrzegli to, że żeby coś osiągnąć, że żeby coś osiągnąć, to wcale, moi drodzy, to, to trzeba spełniać pewne warunki. Trzeba spełnić pewne warunki, pewne wymagania. To, to, nie, to że to ja w ogóle muszę tutaj tłumaczyć, no ju, ju, już trochę, już trochę chyba, już trochę chyba źle świadczy, bo to jest, to powinno być jasne jak słońce, że tak, że jak chcesz coś osiągnąć, że jak chcesz, że jak czegoś chcesz, tak, jak, że jak czegoś chcesz, chcesz coś osiągnąć, tak, to musisz spełniać pewne warunki, tak? Że jak, e, że to, że się czegoś, że to, że się ch- czegoś chce osiągnąć, nie zawsze znaczy, że masz możliwości. Musisz mieć możliwości. Nie, nie, nie tylko mi chodzi o wykształcenie, tak? Umiejętność adaptacyjną w sferze zawodowej lub jakiejkolwiek innej. To po prostu są takie rzeczy dosyć ważne. Ale adaptowanie się do zmieniających się warunków to jest, to jest dosłownie, to jest dosłownie podstawa teorii ewolucji Darwina. I tylko właśnie wtedy, kiedy, wtedy, kiedy człowiek, wtedy, kiedy człowiek spełni pewne, pewne wymagania, tylko dopiero wtedy człowiek będzie mieć możliwość, żeby coś osiągnąć.
Tak to wygląda z mojej strony, moi drodzy. Tak to wygląda z mojej, moi drodzy, z mojej strony. To, że człowiek, to, że człowiek chce coś osiągnąć, niekoniecznie znaczy, że ma tę możliwość. Może nie mieć tej możliwości, dlatego że mo- może pewnych warunków nie spełniać. Może pewnych warunków nie spełniać, tak? I to właśnie o te, spełnianie tych warunków to jest właśnie ten ból, bo tak naprawdę trzeba spełnić, jeśli, jeśli jakaś, jakaś dana rzecz, jeśli jakaś, da, jeśli jakaś dana rzecz, jeśli jakaś dana rzecz, musi, y, jeśli jakaś dana rzecz ma warunki, które trzeba spełniać, czyli tak jak na, dajmy na to i idziesz do nowej pracy, tak? I na, nie wiem, na ogłoszeniu o pracę pisze, wyma wymagane to, wymagane to, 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 to i to. Już nieważne, co wymagane. No to trzeba, wtedy trzeba te rzeczy spełniać. Oczywiście to, to z tą pracą to też jest, to też jest taki luźny przykład, ale można to podczepić pod wszystko. Pod wiele rzeczy można to podczepić. Dlatego, dlatego nie zawsze jest tak, dlatego że nie zawsze jest tak, że jak chcesz coś osiągnąć, to masz możliwość. Bo czasem możesz nie spełniać pewnych kryteriów, które są potrzebne właśnie do, yy, do danej rzeczy lub czynności. I tak to wygląda, moi drodzy, z mojej strony. Trochę pesymistycznie, ale lepsza, lep, lepsza, lepsza, lep, lepsza prawda, lepsza gorzka prawda niż przesłodzone kłamstwo. Jeśli o mnie chodzi, moi drodzy, to było na tyle. Pa, pa.